Samotny rancher Dasan, po raz pierwszy w życiu próbując kogoś uratować, musiał jednocześnie walczyć z ośmioosobową bandą Comanche, która przyszła go zabić. Ale prawdziwa walka rozpoczęła się, gdy w oczach 5-letniego dziecka Comanche zobaczył strach, a w sobie poczuł ojcowskie instynkty. Słońce płonęło bezlitośnie nad pustynią New Mexico, a powietrze drżało od upału jak płynny ogień. Dasan Salvatierra szedł wzdłuż suchego koryta rzeki. Jego skórzane buty chrzęściły na spękanych skałach. 40-letni mężczyzna miał twarz wyrzeźbioną przez lata samotności, a jego ciemne oczy skanowały teren z precyzją byłego wojskowego medyka. Ale to, co zobaczył przy wyschniętej studni, zatrzymało go na miejscu jak piorun. Kobieta Comanche leżała nieprzytomna na gorącym piasku. Jej skóra była blada jak pergamin, a usta sine od zatrucia. Obok niej, skulony jak przerażone zwierzę, siedział chłopiec, może 5-letni, trzymając martwą dłoń matki w swoich małych palcach. To nie moja sprawa, pomyślał Dasan, ale jego stopy już się zatrzymały. Dziecko podniosło głowę. Jego oczy, czarne jak obsydian, spojrzały prosto w duszę Dasana. W tym spojrzeniu była desperacja tak głęboka, że była jak sztych w serce. Madre, wyszeptał chłopiec po hiszpańsku. Jego głos był jak łamanie się suchej gałęzi. Dasan klęknął przy kobiecie. Jego wykwalifikowane palce znalazły słaby puls na jej szyi. Oddychała płytko, a na wargach miała białą pianę. Truizna, rozpoznał natychmiast. Może 3 dni, góra 4. Chłopiec obserwował każdy ruch Dasana z nieufnością dzikiego zwierzęcia. Kiedy Dasan próbował dotknąć jego matki, chłopiec zasyczał jak wąż i cofnął się. No tienes miedo, pequeño, powiedział Dasan łagodnie, pokazując otwarte dłonie. Pomagam. Jego hiszpański był poprawny, wyniesiony z lat służby na granicy, ale w jego głosie było coś więcej. Coś, co sprawiło, że chłopiec przestał się cofać. Skąd oni tutaj przyszli? Dasan skanował okolice. Najbliższe plemię Comanche było oddalone o co najmniej 3 dni jazdy konnej. A ta kobieta... W jej ubraniu było coś dziwnego. Zbyt bogate dla zwykłej kobiety, zbyt przetarte dla żony wodza. Podniósł kobietę na ręce. Była lekka jak pióro. Jej ciało płonęło od gorączki. Chłopiec natychmiast podążył za nim, nie odstępując na krok. Jak się nazywasz? Spytał Dasan, idąc w kierunku swojego rancza. Kiona, wyszeptał chłopiec. A twoja mama? Chłopiec wahał się przez moment. Odina. Odina.
To imię Dasan już gdzieś słyszał, ale nie mógł sobie przypomnieć gdzie. Rancho Dasana było skromne, ale funkcjonalne. Jednopiętrowy dom z adobe, stajnia dla 3 koni i studnia z czystą wodą. 7 lat samotności sprawiło, że każdy kąt tego miejsca był jego azylem. Teraz po raz pierwszy od śmierci żony i córki ktoś inny przekraczał próg jego domu. Dasan położył Odinę na swoim łóżku, podczas gdy Kiona usiadł na podłodze tuż obok. Chłopiec nie odstępował matki nawet na moment, jakby jego obecność mogła ją utrzymać przy życiu samą siłą woli. Potrzebuję sprawdzić, czym została otruta, powiedział Dasan, wyciągając swoją starą wojskową torbę medyczną. Czy wiesz, co jadła albo piła? Kiona potrząsnął głową, ale jego oczy mówiły więcej, jak pomyślał Dasan, ale boi się powiedzieć. Dasan zbadał źrenicę Odiny, sprawdził puls, dotknął jej czoła. Wszystkie objawy wskazywały na truciznę roślinną, prawdopodobnie wyciąg z datura. To nie był wypadek, zrozumiał. Ktoś celowo ją otruł. Właśnie wtedy usłyszał pierwsze uderzenia końskich kopyt w oddali. Dasan podszedł do okna. Na horyzoncie widział chmurę kurzu, ale za małą na karawanę handlową, za dużą na pojedynczego jeźdźca. Grupa. Może 6, 8 ludzi. Odwrócił się do Kiony. Chłopiec już stał przy oknie. Jego twarzyczka była blada ze strachu. Oni idą po nas, wyszeptał. Kto? Kanti i jego wojownicy. Kanti. Dasan znał to imię. Szef wojny z północnego plemienia Comanche, znany ze swojej bezwzględności. Człowiek, który nigdy nie wybaczał zdrady. Dlaczego was ścigają? Kiona spojrzał na nieprzytomną matkę, a potem na Dasana. W jego czarnych oczach była determinacja nie na swój wiek. Mama zabrała coś, co należy do plemienia, coś świętego. Co zabrała? Ale zamiast odpowiedzi Kiona podbiegł do matki i delikatnie dotknął jej ręki. Odina otworzyła oczy. Były mętne od trucizny, ale świadome. Kiona, wyszeptała. Chłopiec nachylił się blisko jej twarzy. El hombre blanco, powiedział, wskazując na Dasana. El nos ayuda. Odina spojrzała na Dasana. W jej oczach była mieszanina wdzięczności i rozpaczy. Por favor, wyszeptała. Salva a mi hijo. En mi caballo. Odina mówiła z trudem. Każde słowo kosztowało ją ogromny wysiłek. Bolsa, piedra sagrada. Dasan zerknął przez okno. Jeźdźcy byli już bliżej. Mógł rozróżnić ich sylwetki na tle słońca. Może 5, 6 mężczyzn, wszyscy uzbrojeni.
¿Qué piedra? Spytał szybko. Odina próbowała się podnieść, ale siły ją opuściły. Kiona natychmiast chwycił jej dłoń. Piedra de la Luna, wydyszała. Para, para los espíritus. Kamień księżyca. Dasan słyszał legendy o świętych kamieniach Comanche, artefakty przekazywane z pokolenia na pokolenie, które miały łączyć plemienny naród z duchem przodków. Kradzież takiej rzeczy była świętokradztwem karanym śmiercią. Dlaczego to zabrałaś? Oczy Odiny wypełniły się łzami. Kanti, queria. Queria vender a mi hijo. Dasan poczuł lodowaty dreszcz. Handel dziećmi. Najgorsza forma niewolnictwa, która nadal grasowała na granicy. Wiedziałaś, że cię zabiję za kradzież kamienia? Si. Odina spojrzała na Kionę. Pero mi hijo vale más. Właśnie wtedy rozległ się okrzyk bojowy na zewnątrz. Dasan chwycił swój Winchester i podbiegł do okna. Comanche otoczyli rancho. 8 mężczyzn uzbrojonych w karabiny, łuki i tomahawki. Na czele grupy jechał mężczyzna z piórami wodza w długich czarnych włosach. Kanti. Wódz podniósł rękę, a jego wojownicy zatrzymali się. Jego głos niósł się przez pustynne powietrze jak grzmot. Salvatierra, krzyczał po angielsku. Wiem, że jesteś tam. Oddaj mi kobietę i chłopca. Dasan spojrzał na Odynę. Była nieprzytomna. Jej oddech stawał się coraz płytszy. Kiona trzymał jej rękę. Jego małe ciało trzęsło się ze strachu. Mógłby ich wydać. Mógłby ocalić swój dom, swoje życie. Ale kiedy spojrzał na Kionę, zobaczył coś, co sprawiło, że serce ścisnęło mu się w piersi. Chłopiec nie płakał, nie błagał. Stał przy swojej matce z determinacją małego wojownika, gotowy bronić jej do ostatniego oddechu. Dokładnie tak samo, jak jego mała córka Maria chroniła matkę tamtej nochy 7 lat temu. Salvatierra, Kanti znów krzyknął. Masz minutę. Dasan podszedł do okna i pokazał się w ramie, trzymając karabin w gotowości. Kobieta jest chora, odkrzyczał. Umiera. To dobrze. Kanti uśmiechnął się okrutnie. Zdrajcy powinni umierać, ale chłopiec wróci z nami. Nad moim trupem. Kanti roześmiał się, ale w jego śmiechu było coś złowrogiego. Możemy to zaaranżować, Blanco. Dasan widział, jak wojownicy Comanche zaczynają się rozdzielać, próbując otoczyć dom ze wszystkich stron. Mieli przewagę liczebną, znali teren, byli świetnymi strzelcami. Ale Dasan też nie był bezbronny. 7 lat samotności na granicy nauczyło go kilku rzeczy o przetrwaniu. Odwrócił się do Kiony.
Słuchaj mnie uważnie, powiedział cicho. Gdzie twoja mama ukryła ten kamień? Kiona wahał się. Gdzie? W siodle. Środek. Dasan kiwnął głową. Idź do piwnicy. Tam za schodami jest tunel. Prowadzi do stajni. Jeśli coś mi się stanie, weź konia i jedź na południe. 3 dni jazdy. Znajdziesz Fort Carson. Ale mama. Mama chciałaby, żebyś był bezpieczny. Kiona spojrzał na nieprzytomną Odinę, a potem na Dasana. Ty też przyjdziesz? Dasan poczuł ukłucie w sercu. Kiedy ostatnio ktoś chciał, żeby z nim został? Postaram się. Pierwszy strzał przebił szybę w przednim oknie. Dasan rzucił się na podłogę, ciągnąc Kionę za sobą. Salvatierra, krzyczał Kanti. Ostatnia szansa. Zamiast odpowiedzi Dasan wystrzelił przez okno, celując w jednego z wojowników próbujących dostać się do tylnego wejścia. Kula chybiła o centymetry, ale zmusić człowieka do szukania schronienia. Bitwa rozpoczęła się na dobre. Comanche atakowali z trzech stron jednocześnie, taktyka, którą Dasan dobrze znał z czasów służby wojskowej. Ale jego dom był dobrze umocniony, a grube ściany z adobu zatrzymywały większość kul. To, czego nie spodziewał się Dasan, to to, że Kiona nie poszedł do piwnicy. Chłopiec klęczał przy łóżku swojej matki, trzymając jej rękę i mówiąc coś po Comanche. Jego głos był cichy, ale pełen determinacji. Kiona! Dasan strzelił ponownie. Idź do piwnicy. Nie. Chłopiec potrząsnął głową. Nie zostawię mamy. Kolejny strzał, tym razem przez tylne okno. Właśnie wtedy Dasan usłyszał coś, co sprawił, że jego krew zastygła w żyłach. Płacz Ajana był inny. Nie był to krzyk strachu, ale głęboki, przerażający szloch dziecka, które traci nadzieję. Chłopiec klęczał przy swojej matce, ale tym razem jego małe ręce nie dotykały jej dłoni. One spoczywały na jej twarzy, próbując obudzić ją z coraz głębszej nieprzytomności. Mama, por favor, szeptał Ayana przez łzy. No me dejes solo. Dasan poczuł, jak jego własne wspomnienia wracają jak tsunami bólu. Maria, jego 3-letnia córka, robiła dokładnie to samo tej nocy 7 lat temu. Te same małe rączki na twarzy matki, te same błagalne słowa, ten sam beznadziejny płacz. Nie, pomyślał gwałtownie. Nie tym razem. Ale kiedy kolejny strzał przebił ścianę tuż nad jego głową, Dasan zrozumiał, że stoi przed niemożliwym wyborem.
Mógł albo walczyć z Comanche, albo próbować ocalić Odinę, ale nie mógł robić obu rzeczy jednocześnie. A czas się kończył. Odina oddychała coraz słabiej, a Kanti z pewnością przygotowywał ostateczny atak. Jeśli Dasan nie działał natychmiast, straciłby ich obu. Szkło posypało się na podłogę. Dasan słyszał kroki na dachu. Jeden z wojowników próbował dostać się przez komin. Dobrze, pomyślał. Jeśli Kanti chce wojny, to ją dostanie. Dasan wyjął z szafy dynamit, pozostałość po wykopywaniu studni. 3 laseczki, wystarczające, żeby wysadzić połowę domu, ale też wystarczające, żeby dać im szansę na ucieczkę. Zapalił lont pierwszej laseczki i wyrzucił ją przez tylne okno. Wybuch był ogłuszający. Krzyk koni, przekleństwa wojowników, odgłos spadających kamieni. Kiedy dym się rozwiał, Dasan zobaczył, że jeden z koni uciekł w panice, a dwóch wojowników szukało schronienia za skałami. Hijo de puta, krzyczał Kanti, wysadzisz nas wszystkich. Jeśli będzie trzeba. Dasan już przygotowywał drugą laseczkę, ale kiedy spojrzał na Odinę, jego serce ścisnęło się ze strachu. Kobieta próbowała się podnieść. Jej oczy były szeroko otwarte, ale nieprzytomne. Kiona, szeptała. Donde, donde está? Chłopiec natychmiast był przy niej. Estoy aquí, mama. Odina chwycił go za rękę z siłą, której Dasan się nie spodziewał. El collar, en mi cuello. Dasan spojrzał. Wokół szyi Odiny był cienki skórzany sznurek, prawie niewidoczny pod jej włosami. Quitalo, wyszeptała. Kiona z drżącymi palcami zdjął naszyjnik. Na końcu był mały skórzany woreczek, nie większy niż orzech. Dáselo, al hombre blanco. Kiedy Dasan otworzył woreczek, zobaczył coś, co sprawiło, że zapomniał o toczącej się bitwie. Wewnątrz woreczka był niewielki kamień, nie większy niż kciuk Dasana. Ale to nie był zwykły kamień. W jego wnętrzu migotały białe i błękitne płomyki, jakby uwięziono w nim fragment księżyca. Opal holon. Rozpoznał Dasan. Najrzadszy rodzaj opalu, występujący tylko w niektórych częściach New Mexico. Ale ten był inny, wydawał się płonąć wewnętrznym światłem. To jest święty kamień? Spytał. Odina potrząsnęła głową słabo. No, no es piedra sagrada. To co to jest? Kobieta nabrała powietrza z trudem. Es mapa? Mapa? Dasan przyjrzał się kamieniowi bliżej. Rzeczywiście białe linie wewnątrz opalu nie były przypadkowe. Tworzyły wzór jakby Salvatierra.
Kanti znów krzyczał na zewnątrz. Mamy więcej dynamitu niż ty. Możemy zrównać ten dom z ziemią. Dasan wiedział, że to nie blef. Comanche często handlowali z meksykańskimi bandytami, a ci mieli dostęp do materiałów wybuchowych. Mama. Kiona przykrył dłonie Odiny swoimi małymi palcami. No te vayas. Odina otworzyła oczy. Były już bardzo słabe, ale pełne miłości. Mio, tú eres fuerte, más fuerte que todos ellos. Spojrzała na Dasana. Por favor, protégelo. Es todo lo que tengo. Dasan poczuł, jak coś pęka w jego piersi. Wszystko, co ma. Te same słowa wypowiedziała jego żona Elena, kiedy umierała w jego ramionach 7 lat temu. Te lo prometo, powiedział. Właśnie wtedy na zewnątrz zapadła podejrzana cisza. Dasan podszedł do okna. Wojownicy Comanche wycofali się na około 100 metrów od domu. Kanti stał pośród nich, trzymając coś w rękach. Dynamit. Trzy laseczki związane razem. Salvatierra, krzyczał wódz. Ostatni raz. Oddaj chłopca, a oszczędzę twoje życie. Dasan spojrzał na Kionę. Chłopiec siedział przy swojej matce, trzymając jej rękę, ale jego oczy były skierowane na Dasana. W tym spojrzeniu była ufność, ślepa, dziecięca wiara, że ten dziwny biały człowiek go ochroni, tak jak nie uchronił własnej córki. Nie oddam go, odkrzyczał Dasan. Kanti uniósł dynamit nad głowę. Twój wybór. Ale kiedy wódz chciał zapalić lont, jeden z jego wojowników chwycił go za rękę. Mężczyzna coś szybko mówił po Comanche, wskazując na wschód. Dasan też spojrzał w tamtą stronę. Na horyzoncie widział kolejną chmurę kurzu, większą niż pierwsza. Kto to może być? Odpowiedź przyszła szybko. Ze wschodu nadjeżdżała kolumna żołnierzy amerykańskich, może 20 mężczyzn w niebieskich mundurach, prowadzonych przez oficera na białym koniu. Patrol z fortu Carson. Kanti i jego wojownicy widzieli to samo. Wódz przeklinał w trzech językach, ale wiedział, że bitwa z amerykańskim wojskiem to nie to samo, co oblężenie samotnego rancza. To się nie kończy, Salvatierra, krzyczał, cofając się ze swoimi ludźmi. Ten chłopiec będzie nasz. Zobaczymy. Dasan nie opuścił karabinu, dopóki ostatni z Comanche nie zniknął za wzgórzami. Dowódca patrolu, porucznik James Mackenzie, był młodym człowiekiem z inteligentnym spojrzeniem i doświadczeniem przedwcześnie zapisanym na twarzy. Wysłuchał relacji Dasana w milczeniu, rzucając okazjonalne spojrzenia na nieprzytomną Odinę i płaczącego Kionę. Comanche prawdopodobnie wrócą, powiedział w końcu.
Kanti nie jest typem, który odpuszcza. Wiem. Mogę zabrać kobietę i chłopca do fortu. Będą tam bezpieczni. Dasan spojrzał na Kionę. Chłopiec nie odejmował rąk od swojej matki, jakby jego dotyk mógł zatrzymać ją przy życiu. Kobieta nie przeżyje podróży, powiedział cicho. Ma może kilka godzin. Mackenzie kiwnął głową ze zrozumieniem. A chłopiec? Zanim Dasan zdążył odpowiedzieć, Odina otworzyła oczy. Jej oddech był już bardzo słaby, ale jej głos był jasny. Dasan. Porucznik uniósł brwi ze zdziwienia. Skąd ona zna jego imię? Dasan podszedł do łóżka. Kiona natychmiast ustąpił mu miejsca, ale nie puścił ręki matki. Estoy aquí. El mapa, wyszeptała. En la piedra, lleva a tesoro. Jaki skarb? Odina uśmiechnęła się słabo. Oro, mucho oro, enterrado por mi pueblo, hace muchos años. Złoto. Dasan zrozumiał. Kamień księżyca nie był świętym artefaktem, był mapą prowadzącą do ukrytego skarbu Comanche. Dlaczego mi to mówisz? Porque tú tienes buen corazón, usarás el oro para Kiona. Porucznik Mackenzie słuchał tej rozmowy z rosnącym zainteresowaniem. Señor Salvatierra, odezwał się. Jeśli to prawda, to nie ma znaczenia, przerwał mu Dasan. Spojrzał Odinie w oczy. Nie interesuje mnie złoto. Obiecuję, że zaopiekuję się twoim synem. Oczy Odiny wypełniły się łzami wdzięczności. Gracias, gracias. Jej głos stawał się coraz słabszy. Kiona, ven aquí. Chłopiec natychmiast był przy niej. Escúchame bien, mijo. Este hombre es bueno. Él cuidará de ti. Pero mama, no tengas miedo. Mama siempre estará contigo. Odina spojrzała raz jeszcze na Dasana. Su nombre, su verdadero nombre es Ayana. Significa eterna flor. I wtedy, z ostatnim spojrzeniem na syna, Odina zamknęła oczy na zawsze. Krzyk Kiony rozdarł powietrze jak syrena żałoby. 3 dni później Dasan stał przy świeżo wykopywanym grobie na wzgórzu za swoim ranczem. Obok niego stał Kiona, teraz Ayana, trzymając w małej rączce dziki kwiat, który znalazł przy strumieniu. Porucznik Mackenzie i jego żołnierze już odjechali, obiecując regularne patrole w okolicy. Ale Dasan wiedział, że prawdziwe bezpieczeństwo będzie musiał zapewnić sam.
Está mama en el cielo? Spytał Ayana cichutko. Si, odpowiedział Dasan. Patrzy na ciebie stamtąd. Chłopiec położył kwiatek na grobie. Te quedarás conmigo? Dasan klęknął, żeby być na wysokości oczu chłopca. Jeśli chcesz? Si. To oznacza, że będziesz musiał nauczyć się wielu rzeczy. Jak jeździć konno, jak strzelać, jak prowadzić rancho. Ayana kiwnął głową poważnie. I tu? ¿Qué aprenderás? Dasan zamyślił się przez chwilę. Nauczę się być ojcem. Kiedy wracali do domu, Dasan nie wiedział, że Kanti obserwuje ich z odległych wzgórz. Wódz Comanche trzymał w ręce lunetę. Jego twarz była kamienista z wściekłości. Obok niego stał jego najlepszy śledczy, młody wojownik o imieniu Nakai. Chłopiec zna lokalizację skarbu, powiedział Kanti cicho. Jego matka na pewno mu powiedziała. Ale jest teraz pod ochroną białego człowieka, odparł Nakai. I żołnierze będą patrolować okolice. Kanti uśmiechnął się zimno. Żołnierze nie mogą patrolować wszędzie i zawsze, a biały człowiek ma słabości. Jakie słabości? Kocha tego chłopca jak własnego syna. Kanti schował lunetę, a człowiek, który kocha, zawsze może być złamany. Miesiąc później Ayana już dobrze się czuł w swoim nowym domu. Jego hiszpański mieszał się z angielskim, a jego śmiech po raz pierwszy od miesięcy wypełniał rancho Dasana. Każdego ranka Dasan uczył go podstaw życia na ranczu. Jak doić krowę, jak pielęgnować konie, jak naprawiać ogrodzenie. Chłopiec uczył się szybko. Jego małe ręce były już przyzwyczajone do pracy. Ale wieczorami, kiedy Ayana śledził Dasana przy kominku, widać było, że w jego oczach nadal mieszka smutek. Piensas en mama? Spytał Dasan pewnego wieczora. Si. To dobrze. Nigdy nie powinniśmy zapominać o tych, których kochamy. Ayana spojrzał na Dasana. Tu también piensas en alguien? Dasan zamyślił się przez chwilę. Na kominku stała fotografia jego żony Eleny i córki Marii. Pierwsza była od miesięcy. Tak, myślę o mojej żonie i córce. Donde están? W niebie, tak jak twoja mama. Ayana kiwnął głową ze zrozumieniem. Entonces, estamos solos, pero juntos. Sami, ale razem. Dasan uśmiechnął się po raz pierwszy od bardzo dawna.
Tak, sami, ale razem. Tego wieczora, kiedy Ayana już spał, Dasan wyciągnął kamień księżyca z kryjówki. Przy świetle lampy naftowej wzór wewnątrz opalu był jeszcze bardziej wyraźny. Rzeczywiście wyglądał jak mapa, z liniami oznaczającymi prawdopodobnie rzeki i wzgórza, a na środku jasną plamką, która mogła oznaczać skarb. Odina mówiła prawdę, pomyślał. To naprawdę jest mapa. Ale kiedy spojrzał na śpiącego Ayanę, Dasan schował kamień z powrotem. Nie interesowało go złoto. Interesował go ten chłopiec, który zaufał mu swoje życie. A poza tym na zewnątrz słyszał odgłosy końskich kopyt. Zbyt regularne, jak na przypadkowego podróżnego, zbyt ostrożne, jak na patrol wojskowy. Kanti wrócił. Ale tym razem Dasan był gotowy. Rok później Ayana już płynnie mówił po angielsku i hiszpańsku, a jego umiejętności jeździeckie robiły wrażenie nawet na doświadczonych kowbojach z sąsiednich rancz. Był szczęśliwym dzieckiem, o ile może być szczęśliwe dziecko, które straciło matkę. Dasan zmienił się też. Jego dom nie był już schronieniem samotnika, ale prawdziwym domem, pełnym śmiechu i życia. Po raz pierwszy od śmierci swojej rodziny czuł, że ma powód, żeby wstać każdego ranka. Ale Kanti nie zapomniał. Wódz Comanche atakował 3 razy w ciągu roku. Raz próbował porwać Ayanę z pola, raz zaatakował podczas jazdy do miasta, a raz próbował wdarć się do domu w nocy. Za każdym razem Dasan był gotowy, a za każdym razem Kanti wycofywał się, przysięgając powrót. Kamień księżyca nadal leżał ukryty w skrytce pod podłogą. Dasan myślał o nim czasami, zastanawiając się, czy prawdziwy skarb nie jest już w jego domu, w postaci chłopca, który nazywał go papa i który sprawił, że jego serce ponownie nauczyło się kochać. Pewnego wieczora, kiedy siedzieli przy kominku, Ayana podniósł głowę z nad książki, którą Dasan go uczył czytać. Papa Dasan? Tak? Sabes que te quiero? Dasan poczuł, jak jego gardło się ściska. Yo también te quiero, hijo. I w tym momencie, patrząc na uśmiechniętą twarz chłopca w blasku ognia, Dasan zrozumiał, że czasami największe skarby nie są ukryte w ziemi. Czasami po prostu czekają przy wyschniętej studni na pustyni, potrzebując kogoś, kto będzie dość odważny, żeby je ocalić. A czasami, ratując kogoś innego, ratujemy siebie.